Takim miejscem jest na przykład lotnisko w Świdniku na Słowacji, gdzie wyścigi na ćwierć mili odbyły się po raz trzeci.
Organizowane są dzisiaj zawody 1/4 mili. My jako Tuning Klub Rzeszów przyjechaliśmy na około 50 aut, dodatkowo miejscowe firmy tuningowe. Ścigamy się tutaj dość dużą ekipą. Liczymy na kilka pucharów. Na co dzień spotykamy się w Rzeszowie, w naszym gronie wieczorami.
Mieszkańcy wielu polskich miast, także Rzeszowa, skarżą się na nocne popisy ulicznych ścigantów.
Jeszcze kilka lat temu takie wyścigi były możliwe tylko wieczorami na ulicach, nielegalnie, gdzie kończyło się to przeważnie problemami z policją. Bardzo fajne jest organizowanie imprez, gdzie każdy może sprawdzić swoje auto, pojechać i przetestować to w bezpiecznych warunkach.
W Świdniku dominowały pojazdy ze słowacką i czeską rejestracją, ale pojawiło się też wiele samochodów z Polski.
Nazywam się Mariusz Pusz, przyjechałem z Podkarpacia, z Łańcuta. No mam Fiata Coupe 2.0 Turbo 20-zaworowy, 220 koni oryginalnie, nic nie było jeszcze robione. No wiadomo, żeby przygotować samochód, trzeba przyjechać na miejsce, zobaczyć, co się dzieje, żeby chcieć to zrobić później, nie? Żeby powyrzucać wszystkie elementy samochodu, te ciężkie, no nie wiem, no, mówię, no miła rzecz, nie? Tylko potrzeba pieniędzy trochę też na to, nie?
Staczek Pieczko z tej strony. Przyjechałem z Krakowa. Dosyć często w takich imprezach biorę udział, z reguły na Węgrzech. Impreza mi się dosyć podoba. Choć szkoda, że lotnisko jest troszeczkę idące w dół w dolnej części, no ale to czasami nie można nad wszystkimi warunkami zapanować. Ogólnie wszystkich pozdrawiam.
Zakończmy naszą relację z tej imprezy apelem do miłośników tej zabawy. Szanujemy prawo każdego do oddawania się rozmaitym pasjom, oby tylko czyjeś hobby nie było udręką lub zagrożeniem dla innych.